Witam wszystkich, tutaj Black Johnny. Dzisiaj dzięki uprzejmości jednego ze sklepów mam okazję przetestować dla Was pewien pędzel. Cała historia zaczęła się tak, że pewnego dnia znalazłem na Allegro na aukcji link do swojego filmu. No, napisałem od razu do sklepu, że no, nie wyraziłem zgody na wykorzystywanie mojego filmu, więc nie chciałbym, aby, no, poprosiłem po prostu o usunięcie tego linku. Sklep się oczywiście, jakiś tam przedstawiciel się zgodził, ale ustaliliśmy, że podeśle mi pędzel firmy Muhle oraz jakieś mydło dobrej jakości do testów, a w zamian będą mogli używać e, moich filmów. Więc ja się na to zgodziłem. E, dostałem taki pędzel, jak się okazało, Starmann. No, wydaje mi się, że Muhle ma trochę inne logo. No i cóż wam mogę powiedzieć? No tutaj mogę wam zaprezentować porównanie tych dwóch pędzli, tego pędzla Starmanna i pędzla Kozłowski, który już znacie z mojego poprzedniego filmiku. Są to pędzle z borsuka. Kozłowski jest to ponoć Silver Tip, ponieważ na stronie Kozłowskiego e, chyba nie ma żadnej informacji o tym, czy to jest Silver Tip, czy nie, ale podobno komuś tak ten sklep napisał, Kozłowskiego, że to jest włosie klasy Silver Tip. Natomiast ten Starmann to jest włosie Pure Badger, czyli czysty borsuk. To jest taki borsuk obcinany, czyli to nie są naturalne końcówki włosia borsuka, tylko są skrócone przez obcięcie. No cóż, jak widać, pędzel jest o wiele mm, mniejszy, w tym sensie, że ma o wiele mniej włosia. Jak widać, średnica pędzla jest o wiele mniejsza. Pędzel bardziej kuje, ponieważ ten Kozłowski również trochę kuje, ale no ten to kuje o wiele bardziej. Oczywiście da się tym ogolić, nie ma wielkiego problemu, jest to możliwe. Natomiast dla wielbicieli włosia borsuczego polecam jednak pędzel Kozłowskiego. Myślę, że jest o wiele lepszy, gęstsze włosie, większe, lepsze końcówki, tak właśnie niby Silver Tip, chociaż ja taki do końca pewny nie jestem, czy to jest Silver Tip, właśnie ze względu, że trochę kuje. Dla innych osób, które szukają pędzla, polecam włosie z dzika, najlepiej firmy Omega. Jest też taka sławna firma Semogi portugalska, ale w Polsce ciężko dostać, wszystko trzeba zamawiać przez eBay. Ja właśnie bardziej wolę włosie z dzika, jest, pędzle są tańsze, bardzo dobre, miękkie końcówki, włosie jest sztywniejsze, także mnie bardziej odpowiada dzik.
Dostałem również właśnie mydło. Mydło jest chyba firmy Omega, przynajmniej takie jest opakowanie. Natomiast zawartość jest trochę dziwna, ponieważ ja już wcześniej miałem mydło Omega, zakupione razem z pędzlem, też Omegi, w sklepie Faceteria. No i to mydło wyglądało zupełnie inaczej. Miało inną konsystencję, było twarde, miało inny zapach. Tutaj dostałem mydło o jakiejś dziwnej konsystencji, przypominającej jakąś taką maź. Zapach, no, powiem wam, że ciekawy. Różnią się nieco etykiety, widać, że jest trochę inny kolor, jest inna masa podana w gramach. Także no nie wiem. Co prawda ta maź daje całkiem niezłą pianę, nie ma tragedii, ale mimo wszystko wolę jednak tą moją starą Omegę. I to by było chyba już wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Trzymajcie się, cześć.